Cześć, witam. Niedziela, 1 luty, aura wieczorowa, że tak powiem, już jest pod wieczór. Minus 12 stopni, temperatury spadają do minus 20 stopni, tak więc zima i to ostra zima, można tak powiedzieć. W dzisiejszym odcinku chcę Wam ciutkę pomarudzić, że tak powiem żartobliwie. No i od czego chciałbym dzisiaj zacząć, drodzy widzowie. Wyjazd na Niemcy zakończony sukcesem. Powróciłem już w czwartek o 1:00 w nocy. Był powrót z całej tej wyprawy. No i standardowo, jak to bywa, jednostka przywieziona, nierozładowana, ponieważ po tej wyprawie musiałem chwilę zaparkować i odpocząć, bo no to był no wyczyn, trochę wyczyn, bo 3 dni, 2,5 tysiąca kilometrów, wymiana silnika i non-stop wszystko w pełnym ciągu, że tak powiem. Tutaj dodatkowo brak pustych przebiegów. Patryczek, którego serdecznie pozdrawiam, zorganizował mi kompresor śrubowy, taki dosyć, dosyć niedużych rozmiarów na mój nowy duży warsztat. I już jest załadowany, skrzynią palety plastikowe. Wiadomo, nie ma pustych przebiegów u Dziadtransa. No ale przechodząc już do silnika John Deere'a, którego tutaj mamy przed sobą, który był otworzony od razu też na miejscu, to powiem Wam, że sytuacja jest no taka dziwna, bardzo dziwna. A co mam na myśli? Pokażę Wam urywki z materiału, który dla Was przygotowywałem, ale niestety, drodzy widzowie, nie mogę Wam go pokazać, nie mogę go opublikować, ponieważ dostałem na to, że tak powiem, zakaz. Jesteśmy na warsztacie. Dostałem zakaz publikacji materiałów z tego wypadu i ogólnie z firmą, z którą współpracuję w Niemczech, zostaną w ogóle zawieszone wszelkie nagrywania, ponieważ no, tak jak rozmawiając i też z Patrykiem, po prostu powiedzmy szczerze sobie tak, robię dla nich naprawy, jeżdżę do ich klientów, oni są też moimi klientami i tak no niezbyt to ładnie wygląda, żeby to tak nagrywać, pokazywać bez zgód czy też bez zapytania. Oczywiście te zapytania są próbowane, są robione i tak dalej. Ale jeżeli wychodzą różne sytuacje i różne kwiatki, no to żeby nie działać na szkodę swoich klientów, no mam nie publikować tych sytuacji, które mają tam miejsce, tak?
Nazywajmy rzeczy po imieniu. No i jedyne, co mogę wam powiedzieć, że jeżeli chcecie wiedzieć, co było przyczynami awarii tych silników w prasach, tych wszystkich właśnie moich wyjazdów, które robię, no to będziemy to widzieć, ale to już będziecie musieli się domyślać sami, ponieważ ja będę pokazywał tylko i wyłącznie same awarie u siebie na warsztacie, same właśnie już pokazane, rozebrane silniki. No niestety, taka sytuacja. Nie jestem z tego powodu mocno zadowolony, ponieważ no chciałbym to pokazać dokładnie, co się działo. Tu już mamy zestawy przygotowane, kupione. Chciałem pokazać dokładnie, co tam miało miejsce, ale no niestety nie mogę. Ale słuchajcie, kilka wrzutek z tego wypadu jest, tak więc wrzucam, żeby wam pomału zademonstrować cały temat. No, dojeżdżamy do miejsca docelowego, dojeżdżamy do maszyny. Jest ze mną Franiu Kimono, jako towarzysz podróży. Dziękuję, że chciałeś ze mną jechać.
Nie ma problemu.
No i tak patrzę, patrzę, byłem tak z ciekawości w pewnym sklepie w Holandii, żeby sobie obejrzeć, jak to tu jest. No i nie wiem, chyba coś nie tak w tym sklepie było, bo podjeżdżam. Przyczepa odczepiona, a światła się świecą. Co to za sklep był, Franiu, ty?
Coffee shop.
Aha! A co, czyli wszystko w porządku, czy o co tu chodzi?
To takie specjalne towary były.
<laughs> O ja.
Będziemy działać.
Dobra, dojeżdżamy do maszyny. Postawiony. Teraz patrzmy na to. No. Dobrze dostał. Dobrze go tu męczyli.
To nie jest śnieg.
To nie jest śnieg. To jest amelinium.
To jest amelinium.
To jest ameliniowe tutaj. Tu już leciało. No tu też już wióry szły. Dobra, szybko przekręcam tylko zabierak cały i wrzucamy na tamten silnik.
Zabierak? Nikt nie jest nieomylny, Andrzeju.
No.
Ma prawo się każdy pomylić. Między 13 a 15 jest 14.
Pobite gary.
Nie, to coś wpadło widocznie. Oj.
No mówiłem, że pobite gary.
Oj.
Tyk, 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 tyk.
Tik, tik.
I szybki przestrzeg.
No.
Trochę chyba trochę ryzykownie tak. Czekaj, to jak patafian ostatni.
Andrzej.
Palcami palcyma trzeba przyłapać. O, jeszcze w śnieg, w błoto.
Oszczędzaj palce, bo się jeszcze mogą przydać.
No, bo to nie raz. O.
Ty, ale to słońce mocno świeci.
Gdzie ty słońce dzisiaj widziałeś?
Ach. Jeszcze jedna wizyta do coffee shopu i będzie słonecznie. Jak na plaży.
Ta.
No chciałeś spróbować holenderskich specjałów?
Ale to w kuchni, a nie.
A co za różnica gdzie? W kuchni, czy w łazience, <laughs> czy w pokoju?
Dobra.
Dobra. Jest.
Holenderską kuchnię bym spróbował, o. Nie.
No oni tu nic nie mają dobrego.
Długa nasadka. Mówisz?
Tak.
No wiesz, nie miałem okazji.
Ja uważam, że nasza polska kuchnia jest najlepsza na świecie. Nie jemy psów, kotów, nie robimy.
Też tak myślę, ale nie miałem okazji nic spróbować, więc nie mogę się wypowiedzieć, wiesz?
Jak, nie próbowałeś żadnych takich obcych?
A gdzie ja miałem próbować? Zawsze jak jadę tutaj, to zawsze z wyposażeniem.
A, no tak.
Standardowo.
Ale lepiej jest zjeść to, co robi chrum chrum, czy mu, jak to wiesz. Jak jest coś, co gdzieś tam biega między kanałami, nie?
Tak. Dobra. Więcej nie ma co?
3/4 przed ukręceniem.
Nie, no co ty. Więcej nie ma co. Dobra, to co? Wjeżdżamy, nie?
Tak, Andrzej, wjeżdżamy. No dobra, ostatnie szlify. Na wolnych obrotach. Już go z 2 minuty tutaj żeśmy go puścili.
Czemu mnie straszysz?
<laughs> Wali kurwa te ciśnienie ładnie. Patrz, błąd wypierdala.
Co jest? Od czego?
Ciśnienie oleju za wysokie, ponad normę.
No to co?
Co?
No to co? Jak za wysokie?
No dlatego się kurwa błąd zaświeca, bo to się wszystko kurwa nagrywa.
No to co? Jak ma za wysokie ciśnienie, to znaczy się, że jest za zimny olej, tak? Niech się rozgrzeje trochę.
Mordę
A weź wyjdź z tego błędu.
no, jak to kurwa? A to co ty to?
No patrz, on miał na początku 4,5, teraz szedł na 3,40, tak?
No.
No to on musi złapać temperatury i on zejdzie normalnie.
No.
I silniczek otwarty. Zobaczcie sobie, jak wygląda silnik. Tak mają wyglądać zestawy naprawcze. To wygląda, jakby papier ścierny tutaj był w środku. Ale to jeszcze nic. Tu już mamy jakieś fragmenty, dostały się na tłok. Spalanie było ok, bo widać, że tłoki są suche. Tu już tłok się rozleciał. Nadostawał jakichś fragmentów skądś, tylko pytanie teraz, skąd te fragmenty? Skąd to się nasypało z tego tłoka? No a ten to już w ogóle jest bardzo zadowolony. I też nie mam pojęcia, dlaczego tak się rozsypał. Zaznaczam, to jest oryginał John Deere. Gdyby jeszcze na to wszystko można było powiedzieć, że wysypało się gniazdo zaworowe, rozsypał się zawór czy cokolwiek, ale spalanie było w porządku. Jakiejś wielkiej ilości nagaru tutaj nie ma. Tylko teraz pytanie, jak to się stało, że to wszystko się rozsypało? I na to już musicie sobie odpowiedzieć sami, drodzy widzowie. To jest materiał bardzo, bardzo mocno okrojony, aby tylko mniej więcej zarysować Wam, co tam było, jak to wyglądało, co zrobiłem, no i co jest w tym uszkodzonym silniku, tak? A reszty no nie mogę Wam pokazać i nie mogę Wam powiedzieć, bo tak jak mówiłem, jeżeli współpraca ma się dalej kręcić, a będzie się dalej kręcić, bo tak jak mówię, już są zestawy naprawcze już na kolejne silniki, tak więc to nic się tutaj nie zmieniło. Lecimy dalej z firmą niemiecką, dalej idziemy na współpracę, no i tylko będzie to no mniej pokazywane, tak? Taka wola, taka sytuacja, no trochę mi to nie leży, no ale życie. Życie, jeżeli chce się mieć właśnie takich dobrych klientów, no to też trzeba to wszystko, jakby to powiedzieć, dobrze przeważyć, czy dobrze przemyśleć, żeby nikt nie miał do nikogo urazy i żeby właśnie takie sytuacje nie robiły nikomu żadnej szkody, tak? O, i tak to ładnie nazwijmy. A teraz już idąc dalej, co w kolejnych tematach na dzisiaj, drodzy widzowie? No, silnik Perkinsa tu już zjechał. W następnych dniach ostry montaż w całość. Silnik najlepsze jest to, że jeszcze stoi goły słupek, a już jest praktycznie sprzedany. To jest w ogóle mistrzostwo świata, dlatego trzeba go bardzo szybko złożyć. No i a propos części. Części, jeżeli chodzi o dostępy do części, produkcja wschód.
To jest temat tak ciężki, że po prostu ja już próbuję poruszyć niebo i ziemię, aby udało się cokolwiek zorganizować. Odpowiadają mi co niektórzy w komentarzach, że są u nas części, ktoś tam się oferował, że ma jakieś tuleje na miejscu w Polsce do tego silnika, ale nikt po tych komentarzach, co tam pisał do mnie, nikt się nie odzywa. Tutaj jeszcze walczę z moją zaprzyjaźnioną hurtownią e-silniki również. Walczymy, aby gdzieś z jakiejś strony świata w ogóle spróbować ruszyć z tymi częściami. Już nawet przychodzą mi takie głupie pomysły do głowy, jak znaleźć odlewnię, która by odlewała tuleje i samemu jakiś znaleźć zakład, który po odlewie tej tulei obrabiałby, produkował te tuleje, bo one w produkcji są bardzo, bardzo proste, bo to jest nic skomplikowanego, mega nic nieskomplikowanego. Jakbym się naprawdę mocno uparł, to bym tą tuleję tutaj zrobił. Bez żadnego problemu, w tej tokarce, tak? Ale no już nie jestem w stanie już nawet części produkować, no to już realizacja moich napraw to by była po prostu no kilkumiesięczna, tak? Więc to mimo i tak jest kilkumiesięczna, ale już od tego roku, tak jak widzicie, trochę to zmienia postać rzeczy. No i nie może to tak wyglądać. Tak więc walczę w każdym możliwym aspekcie. Ojej, mówię już, to jest tak trzepany temat, żeby gdzieś coś w ogóle załatwić i żeby coś wesprzeć nawet ludzi, którzy mają te wschodnie sprzęty, którzy chcą tym pracować, żebyśmy wszyscy mogli sobie na spokojnie z tym sprzętem funkcjonować, takimi właśnie maszynami, tak? Taka sytuacja. No i teraz jeszcze taki mały może apel o pomoc. No małe wsparcie, drodzy widzowie, by się przydało, wiecie? Przydałoby mi się małe wsparcie, naprawdę. Jakby była możliwość, jakbym mógł prosić kogoś, kto jest w stanie pomóc mi zbudować stronę internetową. Potrzebuję wsparcia właśnie pod względem tego całego systemu, jak stworzyć taką stronę. Stronę internetową właśnie na części, na sprzedaż części. Części oczywiście, tak jak kiedyś mówiłem, używane. Zacząłem tu trochę to działać samemu, ale jednak to mnie przerasta i nie ma co się tutaj oszukiwać. Jeżeli człowiek czegoś nie potrafi, to nie będę czarował, cudował, kombinował i się wymądrzał. Po prostu przerasta mnie ta cała właśnie sytuacja budowania takich stron. Czy jest ktoś chętny na sali, aby właśnie trochę mi tu wspomógł temat tych właśnie realizacji takich, można powiedzieć, komputerowych spraw, no jeżeli chodzi o budowanie takiej strony, tak? No bo w dzisiejszym świecie mamy ten cały, no ten AI czy coś takiego. Próbowałem w to się pobawić, ale nie idzie mi to jeszcze. To jest raz. Drugi raz, no po prostu też czasowo, żebym mógł zająć się trochę bardziej naprawami, ale kiedyś to w końcu może się obrócić w ten sposób, że nie będę miał czasu na te naprawy, tylko będę chodził dookoła i wszystko kontrolował, ale będę się starał nie dopuścić do takiej sytuacji oczywiście. No i tutaj przydałaby się jakaś pomoc. Jak można, to proszę o kontakt na maila, czy też tam pod numerem telefonu. Jeżeli nie jestem dostępny, nie odbieram albo coś, to prosiłbym o napisanie SMS-a albo po prostu napisać na WhatsAppie. Najprędzej wtedy odpowiem, tak? Taka sytuacja. Tak więc bardzo, bardzo gorąco proszę o takie wsparcie. No i jeszcze druga rzecz, która bardzo mocno też jest mi potrzebna, to poszukuję kogoś z widzów, kto do i tak dalej zna się na temacie dokładnym szlifierek do płaszczyzn. Ja, jak wam mówiłem, jestem samoukiem w tym temacie, ale chcę tą wiedzę bardzo mocno rozszerzyć, jeżeli chodzi o te szlifowanie. I też chciałbym kogoś, kto zna się właśnie na tych maszynach, żeby mi tą maszynę dokładnie jeszcze sprawdził, dokładnie mi tą maszynę, że tak powiem, dopracował. Mam tutaj nową tarczę. Ja ostatnio właśnie uszkodziłem obecną tarczę, czy też ściernicę, jak to się mówi. Uszkodziłem poprzez no nieumiejętne, znaczy no nieumiejętne, nie przewidziałem, że po prostu może mi wyrwać z magnesu pewien element, tak? I tutaj chciałbym właśnie kogoś poprosić, kto by mógł do mnie przyjechać i tutaj ja oczywiście zapłacę, zadziałać z tą szlifierką, żeby można było dokonywać bardzo, bardzo precyzyjnych właśnie robót. Na ten moment to, co wszystko wykonywałem, oczywiście wykonywałem poprawnie, ale jeszcze też no, trzeba ten temat dopracować, aby iść już na te tysięczne milimetra, które może ta szlifierka pracować, tak? Na takie dokładności. Czytałem całą dokumentację techniczno-ruchową i tak naprawdę dużo z niej już wyciągnąłem, ale to też potrzebna jest osoba, która po prostu to robi i zna się na takiej maszynie od A do Z. To jest szlifierka oczywiście JS, 30, jak to było, STD, zaraz momencik, zaraz zobaczymy. To jest właśnie taka SPD 30, o dokładnie, 66 rok. Nóweczka można powiedzieć. To przydałby mi się ktoś taki, kto po prostu zęby zjadł na takich maszynach, tak? Jeżeli można oczywiście prosić. No, a tak na koniec, żeby nie było wam nudno całkiem w dzisiejszym odcinku, to zobaczcie. Januszek przywiózł korbę od Scanii, żeby porównać sobie z korbą od TMZ-a.
Ciekawe porównanie, no nie? Bardzo zbliżone, jeżeli chodzi o wymiary, jeżeli chodzi o długość. Choć Scania ma nawet 3 mm, jak mierzyliśmy, trochę grubszy czop od TMZ-a. No ale znowuż, no, jednak ten wschodni jest masywniejszy, no nie? No i też, tak jak widać ładnie, tu mamy ustawienie tej stopy do dołu, a tu już jest tak bardziej proste wykonanie. Oczywiście ten jest korbowód łamany, ten nie. Taka sytuacja. Naprawdę, no nie ma aż takiego dużego przebicia, jeżeli chodzi o długość, a resztę to już widzicie wizualnie sami. No i też, tak jak pisaliście, z czystej ciekawości przecięliśmy tłok i ten uszkodzony tłok, który był właśnie zatarty, po przecięciu wygląda w środku tak. Jednak nie ma tej poduszki, to co ja myślałem. Fajny pomysł podsunęliście z tym przecięciem. Tu oczywiście jest wkładka stalowa na pierwszy pierścień i pierwszego pierścienia nie udało nam się wybić. Udało nam się wybić ten, ten, a ten został i przecięliśmy ze wszystkim. Tak więc wkładka stalowa jest. No i tak jak mówię, nie ma tej poduszki, jak zakładałem, jest taki kanał w koło. Jak tu przychodzi ten kanał napełniający, to w koło całego tłoka właśnie jest takie miejsce na olej. Tak to jest wymyślone. No i tak jak piszecie, bardzo, bardzo ciekawa sytuacja z odlaniem tego. Albo to jak piszecie na ten wosk tracony, albo z tą solanką coś tam doczytałem. I tak jak też widzowie fajnie wymieniacie się takimi informacjami, bardzo, bardzo to jest pożyteczne i bardzo takie uczące, tak? Wiele można się z tych komentarzy dowiedzieć, wiele można właśnie sobie popisać, można tych informacji się powymieniać. No i jakbym miał sam już wykonać taki tłok, to już tego bym 100% nie wykonał. To nie ma szans. Jeszcze tuleję bym się podjął. Ale tłok z takimi właśnie już wewnątrz pustymi przestrzeniami na olej, no to już nie jest w moim zakresie, <laughs> że tak powiem szczerze. To już jest trochę wyższa szkoła jazdy jednak. Tak jak jest wykonany ten tutaj tłoczek od silnika TMZ, tak? To tyle na dzisiaj. Skromny, bo skromny materiał, ale mam nadzieję, że będzie się podobał i nie zagadałem was na śmierć, jak to czasami bywa. No i działamy, drodzy widzowie, działamy dalej. Następne dni, następne akcje będą. No będę chciał pokazać. Mam nadzieję, że już nikt mi nie będzie tego bronił. <laughs> Taki żart na koniec. Trzymajcie się, do usłyszenia. Cześć.